Cześć, z tej strony Marek Stec. Wspólnie z Emilią witamy Was w trzecim odcinku serii Pytań i Odpowiedzi. Przejdźmy od razu do pierwszego pytania. Jaką rolę odgrywa pielęgniarka w swoim miejscu pracy?
Witam ponownie. Ogólnie pojęta struktura społeczna w Norwegii jest płaska, więc nie zobaczymy tutaj takich dysproporcji ani społecznych, ani finansowych jak w innych krajach. Podobnie zresztą jest w miejscu pracy. Chcę się skupić na domu opieki, na strukturze i hierarchii w nim. Na samej górze jest główny lider, menadżer, tak zwany enhetsleder, najczęściej osoba z wykształceniem medycznym, pielęgniarskim oraz ekonomicznym. Następnie jest oddziałowa, avdelingssykepleier, która ma odpowiedzialność za konkretny oddział. Odpowiada też za wizytę lekarską i za zamówienia leków. Później jest pielęgniarka, sykepleier, która najczęściej ma pod sobą grupę pacjentów oraz odpowiada za inne zadania pielęgniarskie, takie jak pobranie krwi, dokumentacja, zmiana opatrunków. Może się też zdarzyć, że jest osobą odpowiedzialną za dyżur oraz za dom opieki, zwłaszcza na zmianie popołudniowej i wieczornej. Później mamy opiekuna, który również ma grupę pacjentów pod sobą, odpowiada za inne zadania w domu opieki, za na przykład przygotowanie jedzenia. Też może rozdawać lekarstwa pacjentom. I na końcu jest asystent, podobnie jak opiekun odpowiada za pacjentów i za inne obowiązki domowe. Najczęściej nie bierze odpowiedzialności za lekarstwa. Ogólnie chcę powiedzieć, że wszystkie grupy w domu opieki ze sobą współpracują i te różnice nie są widoczne w ciągu dnia. I chciałabym jeszcze dodać, że w niektórych miejscach hierarchia może być mniej lub bardziej widoczna.
Pytanie numer 2. Jak wygląda system zmianowy oraz godziny pracy?
Średnio ogólnie pracuje się 35 godzin w tygodniu. Przy czym jeżeli jest to turnus, specjalny grafik, 4-6-tygodniowy, który się powtarza, dzięki któremu wiemy już w styczniu, jak pracujemy w grudniu, to może się to różnić w ciągu tygodnia. Jednego tygodnia możemy więcej pracować, drugiego trochę mniej. Jednakże w rozliczeniu miesięcznym wychodzi odpowiedni etat. W Norwegii popularne jest pracować na część etatu 60, 70, 80%, zwłaszcza jeżeli jest to praca nocna. Pielęgniarki bardzo często pracują na zmiany i tutaj możemy wyszczególnić dwie zmiany. Zmianę dzienną. Jest tutaj dyżur poranny, który zaczyna się o godzinie 7:30, a najczęściej kończy się o 15:00 oraz dyżur popołudniowy, wieczorny, zaczynający się o 14:30, kończący się o godzinie około 10:00. I druga zmiana, nocna, najdłuższy dyżur, 9-10-godzinowy, który najczęściej zaczyna się o godzinie 10, a kończy o wpół do ósmej. Chcę tutaj jeszcze dopowiedzieć, że ogólnie jeżeli pracujemy, to na którąś z tych zmian, aczkolwiek nic nie stoi na przeszkodzie, na przykład łączyć część etatu na dzień i część etatu na noc lub pracować dodatkowe dyżury.
Kolejne pytanie. Z jakimi wyzwaniami możemy się spotkać w norweskim domu opieki?
Myślę, że na początku będzie to bariera językowa. Pamiętajmy, że pracujemy z osobami starszymi, chorymi, z którymi komunikujemy się w obcym języku. Oprócz tego takie osoby mogą mieć problemy z mową. Ja osobiście często spotykam się z problemami technicznymi, na przykład karta dostępu nie działa tak jak powinna lub jest problem z zalogowaniem się do systemu raportowania. Może się zdarzyć, że ktoś zachoruje i nie będzie mógł przyjść do pracy. Wtedy musimy znaleźć zastępstwo. Jest to bardzo często obowiązek pielęgniarki.
Opowiedz nam proszę, jakie jest wyposażenie domów opieki?
Tak naprawdę ciężko sobie wyobrazić lepsze wyposażenie. Pamiętajmy, że w Norwegii najdroższy jest pracownik i jego godzina pracy, dlatego na różne sposoby będą próbowali nam ułatwiać pracę, odciążając nas oraz zwiększając naszą wydajność pracy.
W pracy spotkamy się z różnego rodzaju najnowocześniejszymi systemami, technologiami, na przykład kamery, sensory ruchu w pokojach pacjentów, będą też najnowocześniejsze systemy raportowania oraz alarmowania. Również spotkamy się z przyrządami ułatwiającymi nam pielęgnację codzienną pacjentów i tutaj będą wszelakiego rodzaju podnośniki, nowoczesne łóżka, prześcieradła poślizgowe i wiele innych.
W takim razie, jaka jest różnica między norweskim a polskim domem opieki nad osobami starszymi?
Standard norweskich domów opieki jest znacząco wyższy. Często się śmieję, że są to domy, że są to hotele 4-5-gwiazdkowe z pełnym serwisem. I mieszkańcy takich domów opieki mają do dyspozycji pokoje jednoosobowe z łazienką oraz część wspólną, którą obejmuje salon i kuchnia. Ponadto mogą wyjść na ogród lub na taras w miesiącach letnich. Na co dzień spotkamy animatora, który organizuje czas pacjentom. Często domy opieki dysponują samochodem lub rowerem elektrycznym z rikszą, gdzie pacjenci są wożeni na różne wycieczki. Do tego w nowszych domach opieki będą już nowoczesne systemy alarmowe otwierające drzwi jedynie pacjentom, którzy mieszkają w danym pokoju oraz personelowi medycznemu. I to, co najważniejsze, co odróżnia norweski dom opieki, to podejście do pacjenta. Podmiotowe podejście do pacjenta, czyli pacjent ma prawo odmówić nam, personelowi medycznemu. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, to zapraszam na konferencję.
Przechodząc do kolejnego pytania, proszę, odpowiedz mi na pytanie, dlaczego warto pracować zaraz po przyjeździe do Norwegii jako pielęgniarka w domu opieki?
Uważam, że jest to bardzo dobre miejsce do praktykowania i oswajania się z językiem norweskim, gdzie jest mała rotacja pacjentów i mamy sporo czasu przy codziennej pielęgnacji rozmawiać z mieszkańcami domów opieki. Ponadto obracamy się w wąskim towarzystwie, jest stały personel. Bardzo często organizowane są wspólne wyjazdy, spotkania. W ten sposób możemy poznać nowych znajomych.
Chciałbym Ci teraz zadać dosyć ważne pytanie. Czy praca w Norwegii jako pielęgniarka jest stresująca?
Sądzę, że każda praca z drugim człowiekiem może być stresująca, zwłaszcza z chorym. Pamiętajmy, że dochodzi do tego spora odpowiedzialność za zdrowie i życie drugiego człowieka. Oczywiście w pracy spotkamy się z okresami spokojnymi i bardziej stresującymi. Nie zawsze mamy na wszystko wpływ jako personel medyczny. Chcę być z Wami szczera i nie chcę tutaj koloryzować, że norwescy pacjenci są bezproblematyczni, bo tak nie jest. Przez 10 lat spotkałam się z różnymi pacjentami i ich rodzinami, a personel medyczny, koledzy w pracy nie zawsze byli w najlepszych nastrojach. Aczkolwiek porównując do moich doświadczeń z Polski, jest takich sytuacji znacznie mniej. Do tego Norwegowie mają trochę inną mentalność, są znacznie spokojniejsi, są bardzo uczciwym narodem. Panuje zupełnie inny sposób zarządzania. Nie usłyszymy tutaj raczej krytyki. Na każdym kroku spotkamy się z pochwałami. Jest w pewnym sensie większa tolerancja błędów. Większość Norwegów jest pomocna i miła. Spotkałam bardzo wielu dobrych ludzi, którzy pracują w zawodzie z powołania. Uważam, że praca pielęgniarki jest dużo mniej stresująca w Norwegii niż w Polsce.
Przechodząc już do ostatniego pytania w dniu dzisiejszym, odpowiedz nam na pytanie, jakie są największe korzyści współpracy z Tobą?
Przede wszystkim otrzymujecie kompleksowy kurs językowy oraz przygotowanie zawodowe. Nie ponosicie ryzyka finansowego związanego z kursem, wyjazdem oraz zakwaterowaniem. Oferujemy 6-miesięczne mieszkanie, zakwaterowanie, dzięki czemu możecie się skupić stricte na pracy i na poznawaniu Norwegii. Przyjeżdżacie tak jakby na gotowe, nie musicie szukać pracy ani mieszkania na początku. Oferujemy pomoc na etapie ubiegania się o pozwolenie, o numer personalny oraz konto w banku. Macie kontakt z innymi polskimi pielęgniarkami oraz pracujecie na takich samych zasadach jak norweskie pielęgniarki. Takie same warunki zatrudnienia oraz zarobki. Te wszystkie plusy sprawiają, że wyjazd nie jest tak stresujący jak bez nas, bez naszej firmy.
Chciałabym podziękować za uwagę i zaprosić Was na naszą stronę norweskapielegniarka.pl bez polskich znaków oraz na nasze social media.